Wielka rewolucja! Dzień dobry. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z A S G. Jaką wybrać broń boczną do budżetu dwieście złotych. Do ceny nie zaliczamy oczywiście green gazu, kulek oraz ewentualnych części. Więc na początku zaczynamy od czegoś jednego z najmocniejszych broni. O, jeszcze zapomniałem dodać, żebyście mnie zasubskrybowali, ponie-, jeśli chcecie więcej takich debilnych powitań, więc lecimy. Będzie też oczywiście tutaj kilka broni na green gas, sprężynówki oraz jedna elektryczna, więc polecam zostać. Oczywiście na pierwszy rzut oka leci nam dobrze znana broń z Tajwangana, S T dwadzieścia trzy z tłumikiem. I z tą bronią jest tak, że ona nadaje się do C Q B, tylko że bez tłumika, bo z tłumikiem ma gdzieś trzysta osiemdziesiąt F P S-ów. Jeśli chcecie mieć go ją z tłumikiem, to polecam założyć tłumik, ale mieć cięższe kulki, na przykład zero dwadzieścia osiem. Ma też dobry magazynek na dwadzieścia osiem kulek, co jest moim bardzo duży, więc daję lajka, polecam. Można zawsze się zastanowić nad tym. Więc następne lecimy. Taki pistolet amerykański, to nie jest Luger, tylko Lu-, Ruger. I z tą bronią jest, y, ma hop-upa, co jest też wielkim plusem. Plusem, tamta też miała hop-upa, więc jest wszystko na razie z nimi ok. Ta ma trochę mniejszy magazynek, ponieważ siedemnaście sztuk. I z tą bronią jest tak, że też się nie nadaje zbytnio do C Q B i trzeba też dać cięższe. Y, cięższe kulki. Ma siedemnaście, ma siedemnaście magazynków i jest na green gas. Więc lecimy następną rzecz. O, zapomniałem, że ta jest też taka leciutka. Następna broń będzie ona na pis-, em, elektryczna, która może się nie zalicza dla niektórych boczniakiem, ale dla mnie jest takim boczniakiem, więc lecimy. Będzie to pistolet maszynowy A E G D dziewięćdziesiąt jeden i to jest moim zdaniem jeden z najbardziej sensownych wyborów.
Nie licząc jeszcze kilku propozycji z przodu. Więc ta broń ma dwieście F P S-ów, ale ma high capa i ma magazynek dwieście kulek i jest elektryczny. Ma też po złożeniu gdzieś pięćdziesiąt centymetrów, więc jest bardzo fajna. Oraz jest też jeden minus, zasięg dziesięć metrów to na S G jest malutko, ale zawsze może się coś znaleźć. Ma też pas nośny, więc następną rzeczą będzie taka jedna z e, re-, replik, które ja polecam. Jest to Colt tysiąc dziewięćset jedenaście. Polecam ją każdemu. E, przecież widać to przez opinię, że się dobrze sprzedaje. Mam je-, jeden z najmniejszych magazynków, bo jeszcze jeden tam będzie mniejszy. I jest y, sprężynówka, więc to jest bardzo do-, wielka zaleta. I ona jest najba-, najlżejsza i ma też bardzo ładny wygląd i kolor. Moim zdaniem polecam ją dla kogoś, kto lubi, lubi takie bronie, więc następna broń to jest dla kogoś. Tą broń to nie wiem, czy ja ją tak do końca polecam, ale to jest jedyny rewolwer z E S G w sensownej cenie, więc lecimy z tą następną. Jest to taki ładny rewolwer. Polecam go. Opinie też jest dużo opinii. Widać, że dobre. Tylko to jest też Gringas. Ma dwieście siedemdziesiąt F P S-ów. Y, też magazynek całkiem duży, dwanaście kulek. I to nie jest magazynek bębnowy, tylko to jest taki magazynek, więc może bym polecił kupić taki jeszcze dwa magazynki. W cenie się zmieścimy, a zawsze to jest coś. Więc to był koniec, ale też polecę coś, co jest oczywiste. I to jest chyba już legenda. To jest jedna z najbardziej legendarnych broni. I to jest A G M zero trzy. To jest chyba jeden z najbardziej po rozpoznawalnych broni, więc też pokażę wam ostatnią rzecz. To jest akurat taka bardziej hmm, kompatybilna, zawsze się do czegoś nadaje, tylko to jest bardzo droga broń. To jest karabin taki snajperski.
I ten karabin snajperski gdzieś tutaj był, przepraszam, że się nie przygotowałem. I on jest też bardzo drogi. Nie, nie kupujcie tego, nie polecam ze swojego doświadczenia. O, polecam ten karabin snajperski. To jest już pe- w pełni profesjonalny karabin snajperski, który zapewni wam strzał w każdą dziesiątkę. Ale dla kogoś, który jest troszkę biedniejszy i go nie stać na coś takiego, to oczywiście polecam wam coś takiego. A gdy ktoś chce się pobawić tak na serio, na grubo, to polecę mu coś, co jest mega sztosem. I to jest, gdzieś to tutaj było, muszę zobaczyć. I to to było, to, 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 nie to, to. Nie, minigun to, to trochę za drogi, na, jak na moich widzów. Żartowałem. O, to jest ten akurat. Jeśli ktoś się chce na poważnie pobawić z A S G, to ja to polecam. Każdemu. Albo może coś większego. Coś, co ma minimum cztery tysiące. To ma ponad pięć tysięcy sztuk i to jest... To powoduje prawdziwą rzeź, więc polecam to każdemu. Więc tym optymistycznym akcentem kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, cześć i czołem. Hejlo, strzelę wam na pożegnanie. Viva the Revolution!